Zwalony, to wiesz co chodzi.
No, kratki spadają często.
I o co chodzi, ziom?
No, nie wiem jak to ustawić jeszcze, bo tam masz ustawienia, że masz priorytet na coś, priorytet na coś i w ogóle.
A, szkoda gadać w ogóle.
Kryso, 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 stój!
O.
Oślepiło to kogoś? O, faktycznie, ale to fajnie działa. Kozak.
No.
Gdzie jest ten frajer?
Nie wiem, ja przebiegłem już przez wodę. Ty, wali coś.
Ty, na dupie.
Ty, dostałem w nogę!
Ty!
W rękę dostałem, znaczy. Z pleców chyba, z pleców.
Skąd to na dupio? Za nas!
Plecy!
Ała, w łeb dostałem, co jest coś?
Jestem w kontenerze.
Też dostałem nogę.
Ja medów nie wziąłem znowu. <laughs> Nie, dobra, ja wychodzę. To jest koniec.
Bo trzeba.
Ej, chłop tu na mnie na dupio. Gdzie jest ten chłop tej?
Nie wiem, urwał mi... Strzela do mnie śmieć.
Co?
Urwał mi nogę jedną. No skąd?
Z mostu!
Nie wiem, ja zaraz helpnę.
Dobra, ja nie gram w tą grę chyba. Żyjesz w ogóle jeszcze?
Ja żyję, kto żyje?
Ja żyję też, ale zaraz mi nogę urwie. Mam ból już.
Ja w łeb od chłopa dostałem. Ej, co jest w ogóle? Odbiło mi się od hełma.
Ja nie mam... Macie ktoś ten? CMSO?
Nie.
Nie, nie, nie.
O, to fajne.
A gdzie wy jesteście, koledzy?
Spierdalam.
Pod menelem już. Obok Elki.
Tak? A ja tu ja czekam na gościa. Co ty?
Nie, nie ma bata. Ja mam ból, ja mam...
Ja idę na ten, na bibliotekę. Nie wiem jak wy.
Ja też idę na bibliotekę.
Szukam CMS-a.
Ja tu w krzokach leżę, na chłopa czekam.
Te drzwi są normalnie otwarte?
Nie mam pojęcia.
Ja już mam tryb wolne łożenie.
Ja jestem człowiek krzak.
Bijesz to ze mną?
Tak, wchodzę, wchodzę.
Kurde no.
Ja wchodzę do recepcji standardowo.
Ale co to było w ogóle?
O, alusprint.
Jakiś pieprzony snajper. Co to było?
Ten snajper.
Żeby pół wody już mi poszło, oczywiście.
Mam arafatkę jak coś. Nie no, sorry, ale ten rajd to będzie speedrun, bo ja jednak wolę przeżyć.
Jak ja nie widzę takich ludzi, się respi szopie i on już na ciebie czeka.
Lutowałeś medcase'a?
Idę do góry, dopiero wchodzę.
Nie, na dole jest medcase, to ja go lutuję w takim razie.
Ja idę sprawdzić, czy nie ma CMS-a już.
Ty...
Znalazłem CMS-a. Aleluja.
A gdzie ten chłop pitnął? Bo on...
Nie wiem skąd on strzela, on z dwóch stron.
Znaczy on strzelał z... Ja też mam takie wrażenie, że jeden strzelał z mostu?
Się wydawało, że on z trailera przybiegł i strzelał z daleka.
No jakoś tak.
Ta? A to ten jeden to chłop z mostu też strzelał.
Nie wiem, ale na jednej nodze już mam tylko 23 punkty przez tego typa.
Ja mam 20 na jednej nodze, spoko.
Jakby ktoś coś potrzebował po 6, to mówcie.
Ja wchodzę na górę.
Spoko.
Gdzie ty jesteś?
Tam...
Tu jestem po prawej całkiem.
No.
Dobra, czyli ten chłop se pitnął.
Bibliotekę sprawdzałeś?
Nie, możesz sprawdzić.
Sprawdzam.
Dobra, Salewa, jesteśmy uratowani. O, kolejny CMS, dzień dobry.
PS do koła, jakby ktoś potrzebował. A jeszcze jakiś serek przygarnął. Czekaj, to ja się tu zamknę na razie.
Ja ci mogę dać mleko jak coś.
Nie, nie, nie trzeba.
Kuba, gdzie ty jesteś?
Ja na Secret Stashach. Myślałem, że ten chłop tu przyleci. Na tych pod rurami.
Dobra, jak ktoś będzie przy płocie, to walę jak coś. To mówię, jak będzie przy płocie.
Wow, wow, wow.
W ogóle teraz mam widok na drugą stronę. Na pociągi. Tu stąd.
Nie wiem, na skrzyżowaniu coś. Gdzie wy jesteście teraz?
W bibliotece jestem.
To biegnę tam do was powoli.
Ja też. Znaczy ja jestem tam w tym pokoju obok.
Tu, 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 tu.
Nie ma typu żadnego.
Otwieram drzwi.
Ja tam biegnę do was, te wejście do recepcji.
Dobra.
Są ktoś.
Pewno ktoś tam jest.
Co po snajpy były. Aha. Proszę tam nie krzyczeć.
Jesteś w środku?
No, siema.
Tam darwnikujesz na dole.
Do kogo strzelamy?
Jeszcze do nikogo.
Nie wiem, patrzę, czy to żadnego jakiegoś pana nie ma. Bo fajna stamina, no tylko na rękę leci z tym celownikiem.
Ja bym biegł tyłem tego po prostu i... Oj.
Jest na starej stacji.
Chyba ta.
Ja tu wychodzę górą. Nie zamykałem. Kurwa. Biegnę tyłem.
No to jeszcze obserwuję konstrukcję. Ale nic ciekawego nie widać.
To może coś zbejtuję. Co będę chodzić.
Czy tam już biegniesz? A ci to fajnie zraszował.
No ja... W koparce ich jestem.
Я 300-й!
A wy gdzie?
W tym laboratorium.
Ну чё, бля, работаем, бля, работаем, бля, работаем, бля.
Cały czas?
No.
Lol, to ja biegam na konstrukcję.
To.
Powodzenia tam.
Bali kiepko. Coś się drze tutaj na mnie. A jak będą skawy, to mogę strzelać? Tak centralnie na mnie.
No.
Widzę skawa.
A widziałem kogoś przy pociągu.
Wchodzę na dół.
Od strony stacji przy pociągu.
Jest ty, ja tutaj mam skawa, stary.
Na górze jest ten skaw. On jest przy tym dziale.
Schodzi na dół tymi skrajnymi. Od strony stacji?
Ta, przy pociągu. Tam któryś wagon, nie wiem, który dokładnie.
Ale czekaj, od jakiej stacji? Gdzie tu jest stacja?
Stara stacja. Pomiędzy tobą a nią są wagony.
Aha, dobra. No spoko.
Tam był typ.
No jest tam chłop. O, ty, wyrwał!
Dobra, ja tam idę. Czy jesteś, Chris, na dole już?
Nie, ja tu jestem obok ciebie. Patrzę na daleko, czy tu winka jakaś nie ma. Co nie idzie od Elki gości.
Bo ja na dole kogoś słyszałem.
Dobra. Tak?
Albo mi się wydaje.
Jakiś mękosz do mnie szczylo, ty.
No to wbiegam do ciebie.
Od wagonów.
Gdzie ty jesteś?
Ja na schodach jestem, tych wewnętrznych.
Tak?
Ja jestem na
To schodzimy na dół.
No.
wielkiej konstrukcji.
Ty chodźcie tu z tym skopem. To weźmiecie tego chłopa. Tylko idźcie tak jakby od strony wewnętrznej, a nie od starej stacji. Nie? I uwaga, bo tu skaw gdzieś też chodzi.
Nie wiem, to wydawało mi się. Tutaj ten dźwięk jest fajnie pobugowany.
Coś strzela. Od prawej ktoś wali. Nie?
Ja jestem na piętrze tej
Nie wiem.
Gdzie jesteś, Max?
wielkiej konstrukcji.
Jestem tu przy zielonym kontenerze, w tym zagłębieniu.
Co?
Jak weszliśmy.
Ja już jestem przy tej jak tam na prawo. Przecież to do mnie.
Nie mogę.
Uważajcie, bo ten chłop gdzieś jest za pociągami, nie?
Mhm.
Właśnie tu jestem.
Za torami. A wy tam biegniecie, dobra.
Ta, słyszałem coś.
To ja się szurnąłem.
Nie wiem. Pobugowane. To na górze kto tam jest? To ty jesteś chyba.
Ja.
O.
Ja to tak bez skopa to średnio coś widzę, ale...
Czemu bez? Trzeba było sobie wziąć.
Bo na blisko miałem zabijać.
Oj.
Tylko nie widzę pod torami na torach.
Też nic tu nie widzę.
No to gdzie uciekł?
Tu coś... A, to jest Secret Stash.
Tu jest secret stash? Co ty gadasz?
No. To jest sok jabłkowy.
No ty już jesteśmy już na torach. Widzisz nas chyba.
No to on gdzieś piknął.
Sok jak masz? Zawsze.
Ała, spadłem na głupi ryj.
Dzięki.
A jak daleko jesteście na tych torach?
Tu w tej przerwie pomiędzy wagonami.
No to tutaj, widzimy cię już.
No, za tobą.
No.
Ty, to faktycznie ja chyba tego chłopa zabiłem, bo tam coś leży daleko.
No tu się strzelali chyba, nie? Na tej stacji. Czy się wydawało.
No, strzelali się.
Narmaza, narmaza.
Skawy.
Ty i co?
Czy ja mogę z daleka zdjąć tę skałę.
Coś tam biega jeszcze. A to...
O, pan wali! Chyba pan wali. Albo to Chrisa.
Zabity.
A to ty waliłeś to.
A to kto tam jeszcze ma? What the fuck?
Jeszcze ktoś strzelał do niego, do tego skawy, nie skąd. Jakiś tłumik.
Nie, czyli jednak.
On jest chyba na tym, na...
Metal gdzieś, tylko nie wiem, czy tory po naszej stronie, czy po drugiej.
Ta, jest pan tutaj. Jest pan po naszej stronie już. Przeskoczył.
Chyba go zabiłeś, wiesz?
Możliwe.
Rzuciłem flesza. Podjeżdżam tutaj bokiem.
Ta leży.
Dostałem po głowie. Cześć, to ta szybka mnie ochroniła.
XD.
Chyba czysta.
Dobra, sprawdzam go.
Sprawdzę, sprawdzę.
SKS i RPK. 33 level, ładny.
No i
Krzaki ktoś z was?
Nice.
Albo po drugiej stronie ktoś może być. Albo Chris.
Ja tu jestem obok was.
taki ładny nawet.
No.
Pan. A to był ten, do którego strzelałem.
Fajnie. Dwie osoby lutują, a jedna sprawdza.
Kto? Kto lutuje? Ja tutaj patrzę przez szparę, czy nikogo nie ma. Gościu.
Czekaj, jest wyjazd, bo ja nie widziałem już.
No to on chyba ode mnie w klatę musiał dostać.
Skawy są walone na pewno. To co? Dobra, wchodzę tam.
Ja tu Maxa jeszcze kowieruję. Ała!
No to w sumie wywalił wszystko gdzieś. Nie wiem gdzie.
Są dwa skawy walone w jednym miejscu. Kurde. Te wepo jest coś warte?
Tego chłopa fajnie w pół wygięło.
Dobra, może nikt tego nie zlutuje.
A mamy ekstrakcję? Tam nie mamy.
Nie, nie mamy.
Nie, no co on tu miał? Jakieś śmieci.
Keycard!
Jaki?
Jaki kart.
No, na laby, żeby się dostać.
Ale...
Karta dostępu.
Aha. Bo tam jest respawn czerwonego. Jak ty byś znalazł czerwonego, to bym cię odstrzelił automatycznie.
To już bym dawno wyjął w Alfie, więc...
Właśnie.
Zobaczyć resztę tych skawów.
Nie wiem, czy on miał jakieś sensowne ammo w tym SKS-ie. Oj, PS-y.
A co miało w tym? RPK?
Nie wiem, to zaraz sprawdzę. Jest ekstrakcja, Chriso?
Panu.
Nie.
Nie ma, nie ma.
Dobra.
Idę
Tutaj
RPK miał
sprawdzić.
przeskakuj, dawaj.
BS-y.
Idę sprawdzić stację, środek.
A nie, BP-ki miał.
Oj!
Oj, sorry. <laughs>
Jak się przestraszyłem.
A się wystraszyłem.
Ej, ziomek, ziomek, ziomek.
Magazyn?
A tędy przeskoczysz?
Tak.
Dawaj.
A, nic nie ma.
Ty.
A to na stacji chyba.
Ja strzeliłem.
To gdzie ty jesteś, poster?
Dobra. To do wyjścia.
Ej, ty chłop mój pół opluty, mój chłop.
Stacji.
Tu, tu.
F to pay respect.
F to pay respect.
A bierzesz okularki z niego?
A jak okularki może sobie akurat wziąć.
Szybkie okularki.
Ale reszta moje oplute już.
Ty, a tu jest kolejny trup. Mój, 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 mój.
<laughs>
Uff. Czekaj, ja bym sprawdził ten teren. Gdzie jesteś, Chriso?
W środku stacji.
Okej. A tu jest jeszcze jeden. A nie, to skaw już. A w sumie MK3 z niego bym wziął.
Po co mi tyle tych medów? Ale trzeba być overweight, tak? Trzeba siłę nabijać. A ten to co?
Dokładnie, dokładnie.
Dobrze.
Co to jest? A tłumik bierzesz?
No hop. No tak jest plan.
Kto biega po stacji?
Ja biegam po stacji.
Ty jeszcze... Ty! Chłop tu miał tego!
Tak.
Witiaza na 7M31. Lel.
Ciekawe. O, jakiś PRL, nie.
Wy jesteście już na stacji? Gdzie wy jesteście?
Tu.
My przed magazynem tym.
Usłyszałem krzaki przy tym, przy torach.
Tak, tak, my jesteśmy za torami, stary.
Tak? Dobra.
Tak. To my.
Фух. А стрёмное местечко-то, да?
O, ma takę jakąś.
Fuck motherfuckers.
To chyba MK3 zostawia, jak ktoś by chciał.
O, ja chcę. A gdzie jesteś?
Same gówno.
Tu leżę przy drzwiach tego magazynu. Tu widzisz mnie, świecisz.
Gdzie są?
Tu w plecaku
Tam jest, tam jest,
A tam jest on.
zostawiłem.
tam, tam, tam. No, Kryso, on się nigdy nie gubi.
Jestem ślepy, spokojnie, jestem ślepy dzisiaj.
Kryso, on nie, ty się nigdy nie gubisz, Kryso.
Обыщи его.
Dobra.
Szturma? Nie wiem, po co mi dwie uszanki, ale tak. Liczy się.
Uszanki? Chuj.
Finish.
Na zapas chyba, nie? Jedno.
Jeszcze ja. Chce mi się ekstrahować, czy iść jeszcze na Secret Stasha?
Ja się strachuję.
A i?
O ile będzie wyjazd.
Ja wychodzę, no.
Jebany.
O, o.
Jebany.
Ty, co jest?
No.
Кто так воюет-то? Так только дебилы воюют!
To tak
Ну чё ты там ползаешь-то?
No i łatwo.